Witam Państwa serdecznie. Ja pytań nie mam. Chciałam tylko poinformować o trzech rzeczach, które dzieją się na terenie powiatu gryfińskiego. Pierwsza sprawa dotyczy zwiększonego, podwyższonego stanu wód w jeziorze Orzechów. Wiem, że wielu z Państwa radnych i mieszkańców gminy Cedynia ta sprawa bardzo interesuje. Razem z panem radnym Krzysztofem Nowakiem od kilkunastu miesięcy pilotujemy tę sprawę. Przy pomocy starosty gryfińskiego, który na naszą prośbę zajął się tą kwestią, otrzymaliśmy odpowiedź i chciałabym Państwa poinformować, jaki jest stan rzeczy na dzień dzisiejszy. Otóż w dniu 6 sierpnia 2013 roku starosta gryfiński wystąpił do wojewody zachodniopomorskiego o udzielenie dotacji na konserwację urządzeń melioracji wodnych szczegółowych, to jest rowów Skarbu Państwa oraz związanych z nimi funkcjonalnie rurociągów drenarskich, które to urządzenia są bezpośrednio związane ze stabilizacją wód Jeziora Orzechowskiego. W dniu 18 września 2013 roku wojewoda zachodniopomorski wyraził zgodę na wykorzystanie kwoty przeznaczonej na konserwację rowów Skarbu Państwa w powiecie gryfińskim na prace związane z doprowadzeniem do pełnej funkcjonalności urządzeń melioracji wodnych szczegółowych obrębów Orzechów i Łukowice, pozostających własnością Skarbu Państwa, a związanych z obniżeniem i stabilizacją wód Jeziora Orzechów. Z uwagi na fakt, że większość rowów szczegółowych obrębu Łukowice należy już do gminy Cedynia, starosta gryfiński zaproponował burmistrzowi Cedyni pismem z dnia 10 października 2013 roku nawiązanie ścisłej współpracy w celu podjęcia wspólnych wysiłków zmierzających do udrożnienia przedmiotowych urządzeń melioracji wodnych szczegółowych, co w dalszej perspektywie pozwoli na <clears throat> przepraszam bardzo, rozwiązanie problemu podtapiania drogi powiatowej oraz drogi wojewódzkiej przylegających do tego zbiornika. Oprócz propozycji współpracy zaproponowano udzielenie gminie Cedynia pomocy finansowej w formie dotacji w wysokości 50 tysięcy złotych, które to środki stanowić będą około 70% kosztów konserwacji rowów szczegółowych należących do gminy Cedynia oraz rurociągów drenarskich związanych funkcjonalnie z tymi urządzeniami. W październiku 2013 roku Było planowane rozpoczęcie prac konserwacyjnych, którymi objęte zostaną urządzenia melioracji wodnej szczegółowych obrębu Łukowice i Orzechów, względem których prawa właścicielskie w imieniu Skarbu Państwa wykonuje starosta gryfiński. To jest około 1000 metrów rowów oraz 535 metrów rurociągów drenażskich. Zakres prac, jaki powinien powziąć burmistrz Cedyni z wykorzystaniem zaproponowanej przez starostę gryfińskiego dotacji, wynosi około 1700 metrów rowów oraz 1000 metrów rurociągów drenażskich. Po udrożnieniu całego ciągu melioracyjnego zlokalizowanego w obrębie Łukowice i Orzechów o łącznej długości około 4200 metrów podjęte zostaną działania zmierzające do obniżenia poziomu wód Jeziora Orzechowskiego, a w dalszej perspektywie wykonanie urządzeń wodnych pozwalających na stabilizację jego wód. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia dotyczy Białych Sobót. Część z Państwa na pewno, przepraszam bardzo, na portalu internetowym iGryfino przeczytała informację, że powiat rozpoczyna akcję Białych Sobót w związku ze współpracą z poszczególnymi władzami gmin w powiecie gryfińskim.
Nie, ja nie lubię wchodzić.
Takie Białe Soboty organizowane są przez Szpital Powiatowy w Gryfinie. Całość przedsięwzięcia finansuje Starostwo Powiatowe. Przedsięwzięcie ma kosztować w 2013 roku 27 tysięcy złotych. Na początek będą to badania w gminach Stary Czarnogór, Widuchowa, Banie i Chojna. Jest to pilotażowy program profilaktyczno-medyczny i w jego ramach będzie można skorzystać z badań laboratoryjnych, badanie poziomu cukru we krwi, badanie poziomu cholesterolu, pomiar ciśnienia krwi, badanie EKG. Ponadto będzie można skonsultować się z dwoma wybranymi lekarzami specjalistami z zakresu urologii, ortopedii, okulistyki, chirurgii, kardiologii.
A później do nich trzeba jechać.
Po zakończeniu tego pierwszego etapu programu Białych Sobót w 2013 roku będziemy kontynuowali tę inwestycję i to przedsięwzięcie będzie realizowane w 2014 roku, także na terenie gminy Cedynia, więc bardzo proszę Państwa, żebyście i jako radni, i jako sołtysi rozpropagowali wtedy, jak ja podam już termin, kiedy to będzie w swoich miejscowościach, tak żeby jak najwięcej mieszkańców mogło skorzystać z darmowych porad i specjalistów, lekarzy i badań laboratoryjnych.
Mhm.
A trzecia sprawa dotyczy też służby zdrowia. Złożyłam wniosek na komisji, do której należę w powiecie. Jest to Komisja Spraw Społecznych. Ten wniosek został zaakceptowany przez zarząd powiatu. Główną przyczyną złożenia tego wniosku przeze mnie to jest dbałość o bezpieczeństwo, zdrowie i możliwość dostępu do dokumentów dotyczących historii naszych chorób. Jesteśmy wszyscy pacjentami Narodowego Funduszu Zdrowia, w związku z tym ciekawi jesteśmy na pewno, jak wyglądają historie naszych chorób, jakie zabiegi przeprowadzono, na ile wydano w związku z naszym leczeniem.
I Narodowy Fundusz Zdrowia uruchomił tak zwany system informacji pacjenta, w skrócie ZIP. Proponuje on także takie mobilne stanowiska, które jeżdżą po Polsce i pacjenci mogą przyjść na takie spotkania organizowane w poszczególnych gminach i założyć sobie takie konto w dostępie do hasła, do loginu, będzie się można zarejestrować i potem sprawdzić w internecie, ile pieniędzy wydano na nasze leczenie, jakie zabiegi na naszym organizmie wykonano i czy to wszystko jest zgodne ze stanem faktycznym. Z tego, co uzyskałam informację, bo wiem, że powiat przesłał do pana burmistrza informację na ten temat, ponieważ w każdej gminie powiatu gryfińskiego chcemy takie mobilne stanowisko utworzyć przy pomocy właśnie władz poszczególnych gmin powiatu. W tym roku jeszcze 2013 taka akcja będzie przeprowadzona na terenie gminy Cedynia. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Dziękuję. Bardzo proszę, pan burmistrz.
Proszę Państwa, trzy wątki pani Alicja Kordela-Lasińska podniosła, dwa dotyczące służby zdrowia. Ja do tego się ustosunkuję w sposób taki, mianowicie, jaka służba zdrowia w Polsce jest, każdy widzi. I tyle, tak bym to skwitował. I nie pomogą tu żadne różne doraźne działania, tylko naprawdę należy zadbać o pacjenta, a nie w sposób wybiórczy gdzieś organizować jakąś białą sobotę. Ja bym chciał, żeby na przykład w szkole podstawowej, jednej, drugiej, trzeciej był gabinet stomatologiczny i tu widziałbym działanie starosty, nawet ja się jako radni włączymy w to. Ale to tak ad vocem. Natomiast jeśli chodzi o Jezioro Orzechowskie, drodzy Państwo, otrzymaliśmy taką propozycję dofinansowania 50 tysiącami inwestycji melioracji szczegółowych między lasem w Łukowicach, gdzie wpływa woda do rurociągu prowadzącego dalej do Jeziora Ostrów, a Jeziorem Orzechowskim. Czy pani zna stan prawny tego cieku wodnego od tego lasu do Jeziora Orzechowskiego?
Częściowo znam, panie burmistrzu, dlatego że tam mamy spory dotyczące własności tego gruntu, o czym pan bardzo dobrze wie.
A co to znaczy częściowo, proszę pani? Nie ma żadnych sporów.
Ale bardzo proszę, żeby pan mnie nie przepytywał na sesji, dlatego że ja nie jestem tutaj w formie uczennicy i ucznia, panie burmistrzu.
Ale ja chcę sprawdzić, czy pani wie, o czym pani mówi. Droga pani, to nie jest odpowiedź.
Panie burmistrzu, pana zachowanie na sesji w stosunku do jakichkolwiek pytań, które są dla pana niewygodne, z tego co zauważyłam, będąc czasami rzadkim gościem, ponieważ na sesję nie jestem zapraszana ani przez przewodniczącego, ani przez pana burmistrza, to dochodzę do takiego wniosku, że każdą wypowiedź niekorzystną dla pana próbuje pan storpedować, a także umniejszyć rolę osoby, która pytania zadaje. Tak jest w stosunku do radnych i tak jest w stosunku do gości i do publiczności. Nie chciałabym wyciągać dalszych wniosków i kontynuować tej wypowiedzi. Powinien pan wziąć tę uwagę do siebie, wyciągnąć konstruktywne wnioski i postarać się zmienić swoje postępowanie w stosunku do wyborców i do mieszkańców gminy Cedynia, a także do ludzi, którzy sprawują mandat z wyboru publicznego.
Prosiłbym teraz, żeby pani mi nie przeszkadzała, tak jak ja pani nie przeszkadzałem. Proszę pani, nie wykorzystuję niczego przeciwko pani. Sama pani przyznała, że niekorzystną wypowiedź potraktowałem w jakiś sposób. Czyli pani traktuje swoją wypowiedź jako niekorzystna w stosunku do mojej osoby. Zadałbym chętnie pytanie, ale już nie będę panią przepytywał. Dlaczego pani uważa, że ta pani wypowiedź w sprawie melioracji jest niekorzystna dla burmistrza Adama Zarzyckiego? Proszę pani, otóż ja wiem dokładnie każdy metr, jak wygląda tej melioracji między lasem a Jeziorem Orzechowskim. I nie można robić od tyłu, tylko od przodu, tylko od tyłu trzeba robić meliorację. Znam stosunki tam prawne, znam stosunki tam wodne i propozycja starosty została przyjęta przeze mnie z wielkim aplauzem. My mamy nie 50, a 100 tysięcy. Możemy wydać jeszcze więcej na te rowy melioracyjne. Tylko chciałem się zapytać, kto robi takie psikusy gminom, mianowicie komunalizując na siłę z mocy ustawy tysiące kilometrów rowów, prawda, a sprzedaje intratne grunty Skarbu Państwa komercyjnie. A rowy przez 60 lat, ja bym chciał, żeby na to pani jako radna powiatowa zwróciła uwagę, dlaczego gminy tak się traktuje, że ten rów, drodzy Państwo, od lasu do jeziora Czachowskiego, bo tam są dwa jeziora, tak, to jest skomunalizowany niespełna półtora roku temu, przekazany gminie, zaniedbany. Przez 60 lat nikt niczego nie robi. Ja tej zimy, która była, robiłem tam roboty tylko takie awaryjne, docelowo, żeby nie zalać, nie zatopić miejscowości Łukowic. Pani sołtys jest z Łukowic? Jest. Pani sama widzi i wie, że obniżyliśmy poziom tego bagna, lustra wody na tym bagnie. I dalej wiem, co trzeba zrobić i będziemy to robić. Także ja nie uważam, że ta pani wypowiedź była niekorzystna. Ja chciałem się grzecznie zapytać, żeby z panią dalej podyskutować, jak to można zrobić wspólnymi siłami, żeby nie narozrabiać, żeby nie zatopić Łukowic. Bo jeśli teraz wejdziecie i będziecie kopać od jeziora Orzechowskiego, to zalejecie Łukowice.
Trzeba do Ostrów, jeziora Ostrów zacząć, tak?
Tak jest. Proszę pani, tam jest w lasach, przez lasy, bardzo długi odcinek rurociągu wykonany jeszcze przed wojną, 60, średnica, różnego rodzaju poziomy i tak dalej, i tak dalej. On jest zdewastowany przez drzewa, przez korzenie w ziemi i trzeba to wszystko wyciąć, przeciąć, trzeba to wszystko udrożnić i dopiero, droga pani, spuszczać wodę, obniżać poziom wody w jeziorze Orzechowskim, bo inaczej zalejemy Łukowice. Ja o tym rozmawiałem z bardzo przyzwoitym człowiekiem ze starostwa, nie pamiętam jak się nazywa.
Pan Gonerka.
On jest przedstawicielem starosty.
Pan Gonerka.
Nie. Młodszy jego tak jakby uczeń, wychowanek.
Aha.
To, no, bardzo grzeczny, bardzo przyzwoity. I ostatnia nasza rozmowa była mianowicie taka, że powoli wspólnymi siłami będziemy to realizować i nie widzę nic, żadnego powodu do odczytywania, że pani wypowiedź jest niekorzystna dla burmistrza.
Mogę zrobić, drodzy Państwo, bardzo długo rozmawiać na ten temat, ale naprawdę proszę mi wierzyć, cały rów po tych trzcinach, ja Panią zapraszam, Panią oprowadzę tam, tylko trzeba mieć takie długie buty, żeby to wszystko przejść, prawda, bo tam się nie przejedzie. Teraz będziemy robić studnię rewizyjną bardzo pilnie tam na granicy, a ba, to nie tylko gmina Cedynia, proszę Pani, to jest i gmina Chojna. Jeśli od terenów, bo ten rurociąg jest na terenie gminy Chojna również, jeśli tam się tym nie zajmiemy, to tutaj jak zrobimy robotę, jak gminy Chojna nie włączymy w to przedsięwzięcie, no to narozrabiamy. Więcej złego zrobimy niż dobrego, tylko tymi, według mnie bardzo skromnymi 50 tysiącami złotych. Na to, bo to jest potrzeba. Ja w tej chwili zleciłem opracowanie dokumentacji na naszym odcinku, bo nie można tego robić. Jest ustawa Prawo zamówień publicznych, o czym pani powinna również wiedzieć, że nie można tak sobie zlecić komuś i wydać z wolnej ręki 60 czy 100 tysięcy. Musimy to być musi opracowana dokumentacja, musiał być ogłoszony przetarg i wtedy wchodzimy. I dlatego ja miałem pretensje trochę, no ale widać chyba niesłuszne, bo to też od wojewody przyszły tak te pieniądze z nieba nagle, więc starosta też nie jest w stanie tego zrealizować zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych do końca roku, bo dowiedziałem się, że do końca roku, jeśli się nie zrealizuje, to środki przepadną. I wiele różnych innych ciekawych rzeczy, więc oświadczam Państwu, że trzymamy rękę na pulsie, żeby w Łukowicach zrobić meliorację.
Ja się bardzo cieszę ad vocem do słów pana burmistrza, że stanowisko radnych powiatowych i radnego Krzysztofa Nowaka oraz pomoc wojewody i powiatu przyczyniła się do tego, żeby pan burmistrz wziął się w końcu za tę kwestię. To jest jedna sprawa, a druga, panie burmistrzu, chętnie z panem mogę zrobić wizję lokalną tego miejsca, ale bardzo proszę, żeby we współpracy posługiwał się pan również osobami do tego powołanymi w starostwie powiatowym, bo tam są odpowiedni urzędnicy do zajmowania się już meritum. Dziękuję bardzo.
Ja już Pani powiedziałem, z kim się tym zajmuję.
Bardzo proszę, pan radny.
Pan Grochowski, bardzo.
Szanowni Państwo, no, <clears throat> nie sposób się tutaj nie wypowiedzieć w tej kwestii, jako że ja również byłem tutaj inicjatorem między innymi tego, że droga wojewódzka jest podtapiana i złożyłem stosowny wniosek do właściciela jeziora, którym jest, no poczekam, może pani dyrektor zrobi mi zdjęcie, bo będzie na pewno publikacja piękna w przeglądzie, który pani wydaje, podpisuje i ładnie mnie pani tam zawsze ujmuje.
Przepraszam bardzo, ale nie ma pan uwag do drugiego pana, który robi zdjęcia, a to nie ma pan uwagi?
Proszę panią, proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać, proszę pani. Tak, mam do pani uwagi. Proszę pani, dużo uwag mam do pani.
No wie pan, ja też do pana mam.
I do pani zachowania również.
No i vice versa, proszę pana.
Proszę państwa, i chciałem jeszcze powiedzieć, że mieszkańców naprawdę nie interesuje, że czy melioracja jest gminna, czy powiatowa, czy wojewódzka, tylko to, żeby mogli przejechać drogą powiatową do Niesułowa, żeby mogli bezpiecznie przejechać drogą wojewódzką koło jeziora, które nie będzie podmywane i nie będzie następnej katastrofy ekologicznej. To tyle w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję panu radny.